Cześć, witam w kolejnym i ostatnim już vlogmasie. Miło mi Was tutaj powitać. Cieszę się, że jesteście ze mną już od dwudziestu czterech dni. Wczoraj były dłu-, wczoraj właściwie przedwczoraj były problemy, e, z tymi filmami. Mm, także właśnie je teraz ogarniam, żeby wyszły dwa razem. dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci vlogmas z dwóch, e, różnych dni. No i co? Pora jakoś zacząć ten dzień. Moje włosy są trochę teraz w dziwnym stanie, bo e, chciałam je przytrzymać w ogóle do Wigilii, umyć je jutro rano. Ale niestety e, moja skóra głowy powiedziała, że nie, musisz je, musisz je umyć. Sorry, Zuzia, nie wytrzymamy. E, także no nie wytrzymałam i umyłam głowę, ale umyłam ją samą odżywką. Chciałam ją tylko tak trochę odświeżyć. E, użyłam też po raz pierwszy tego peelingu z Biolaven z, e, pestkami winogron. Bardzo przyjemny, e, dobrze mi się go tam peelingowało, zostawiłam go na trochę. E, i fajnie czuję, że moja skóra głowy jest taka właśnie, no po prostu wypeelingowana, pozbyłam się tego, e, jakiegoś martwego naskórka, e, więc bardzo spoko. Mm, no ale niestety sama odżywka nie domyła mi tych włosów, także są w takim okresie przejściowym i w sumie dobrze, że jeszcze jutro mam zamiar umyć tą głowę. Trochę zgubiłam wątek, co wam chciałam powiedzieć. No nic, wrócę do Was na pewno na makijaż, bo dzisiaj po prostu, nie, ja dzisiaj już potrzebuję, tak wiecie, usiąść, zrobić sobie taki porządny, porządny makijaż i nie o dwudziestej trzeciej, tylko w jakichś normalnych godzinach w miarę. No, a potem się Was poradzę o outfit. Jako że to jest ostatni dzień, to muszę się pochwalić moim śniadankiem, bo jest przepiękne. Pancake'i marchewkowe z białą czekoladą i borówkami. Ach, przepiękne. Mam nadzieję, że będą dobre. Słuchajcie, właśnie ze względu na zbliżające się święta, wielkimi krokami zrobiłam sobie prezent. Kupiłam sobie The Sims cztery.
Zrobiłyśmy sobie prezent.
Dobra, Martyna, to, że dołożyłaś swoje pięć złotych do tego, to jeszcze niczym nie świadczy. To jest raptem jedna czwarta ceny. Właśnie, bo była promka na Steamie, może jeszcze ją dorwać. Tak, możecie ją dorwać, bo jest do piątego stycznia. I Simsy czwórka są za e, siedemnaście złotych. Jakby siedemnaście złotych ze stu czterdziestu. A wersja deluxe, którą Siostra mnie namówiła i tak, nawet dopłaciła różnicę.
Zapłaciłam za nią.
Tak, <laughs> zapłaciłaś za nią. E, za którą zapłaciła, była za sto siedemdziesiąt, więc po prostu Janusze biznesu. Nie, serio. Ja te, teraz muszę się po prostu jeszcze rozchorować, żeby... Znaczy, tchu, pff, nie, nie chorujemy. Dobra, nie, po prostu muszę jakoś znaleźć czas, żeby sobie stworzyć jakąś rodzinkę ćwirów. <laughs> Dobra, słuchajcie, najpierw, e, zanim cokolwiek zaczniemy, opowiem wam po prostu historię mojego życia. <laughs> Albo historię mojego dnia raczej. E, wchodzę sobie do mojego pokoju. Otwieram szafę, szufladę jedną i patrzę, a tam pełno prezentów. I sobie w głowie myślę, Boże, znalazłam czyjąś skrytkę na prezenty, ja w ogóle nie powinnam tu zajrzeć, o co chodzi, szybko to zamknęłam. A tak sobie uświadomiłam, zaraz, to jest moja skrytka na prezenty. Geniusz, geniusz po prostu. Wspaniale. No ale dobrze, przejdźmy już do tego, na co ja przynajmniej czekam, bo potrzebuję waszej pomocy znowu. Mam już nałożoną pielęgnację, także jak ona się będzie wchłaniać, to my przymierzymy sobie moje prawdopodobne outfity na Wigilię. Także zapraszam, ja się już przebieram. Tutaj mam górę od piżamy, dół mam taki, wiecie, seksowne geterki, cieplutkie, żeby mi było wygodnie i jednocześnie ciepło. Ale już trzeba się, wiecie, ogarnąć. Zresztą ja lubię się generalnie stroić. Ja dzisiaj miałam zamiar założyć e, tą sukienkę w kratę, którą <laughs> miałam w filmie niedzielnym z otwieraniem kalendarza, ale stwierdziłam, dobra, nie, Zuzia, opanuj się, jakby masz sprzątać, masz odkurzać, będzie ci, może, może ci będzie niewygodnie czy coś, a to też jest, wiesz, wiesz, wiecie, stylowe, fajne, takie, taki vibe, nie wiem, nie wiem jaki vibe, nie potrafię go określić. Także dobra, nie przedłużamy, zaczynamy się przebierać. Moja pierwsza propozycja wygląda w ten sposób. Jest to taka bardzo klasyczna sukienka w kratę. Kiedyś miałam się już jej pozbyć, bo jest na mnie troszeczkę za duża, ale stwierdziłam, że najprawdopodobniej w przyszłości i tak przytyję, więc nie ma co. Nadal jest troszeczkę za duża. Nie wiem, czy to widać. Ale i tak ładnie leży, fajnie się układa. E, bardzo ją lubię, jest taki właśnie delikatny retro styl. E, no i całkiem, no wiecie, no po prostu ładnie w niej wyglądam, tak, co mogę więcej powiedzieć. Ale mam wrażenie, że może być na e, Wigilię troszeczkę taka, wiecie, no taka za delikatna. Może coś bardziej szalonego, bardziej kolorystycznego. No nie wiem. I do tego mam po prostu zwykłe czarne szpilki. Druga stylowa, do której się chyba najbardziej skłaniam, to jest taki kombinezon i niestety, o widać, teraz widać. On ma taką złotą nitkę w sobie i przepięknie się błyszczy. Jej, już to nawet w tej kamerze to widać, że to jest takie holo. Wow.
No jest bardzo fajny. Też do niego bym założyła te czerwone szpilki, jak w poprzedniej. Tu ma taki pasek. Kupiłam go sobie na Mikołajki w zeszłym roku, jak byłam w Sheffield. I jest po prostu przecudny. Niestety za bardzo nie widać tutaj materiału, bo tak pada światło. Zastanawiam się, co bym mogła z tym zrobić. Chyba jest trochę lepiej, chociaż szczerze powiedziawszy to nie wiem, teraz chyba bardziej widać, że jest złoty. O, teraz trochę widać. Bardzo go lubię, ale mam jeszcze pomysł na jedne, znaczy no w sumie na dwie stylizacje, tylko że mają różną górę, ale ten sam dół. No i kolejna stylizacja, taka trochę bardziej cozy można powiedzieć, to znaczy, że jest, wiecie, cieplutki sweterek na górze. Jest taka bardziej, no romantyczna można powiedzieć, plisowana spódnica we wzory. To jest w sumie to samo, co wisiało na tym manekinie. Zdjęłam to z tego, bo pomyślałam, że też mogłoby fajnie wyglądać właśnie na Wigilii. No i tak nie wiem, no. Fajnie to wygląda. Oczywiście ta opaska nie byłaby w tej stylizacji. Prędzej założyłabym... A, prędzej założyłabym te różowe spineczki. O, te. Tutaj mam. Żebym ją jakoś tak dopełnić, powiedzmy, błyskotkami, jakimiś ozdobami na, na głowie. No i nie wiem, no. Fajnie to wygląda też, ale czy jest na tyle eleganckie, żeby właśnie w tym pójść na Wigilię? No nie wiem. Nie wiem. Dawajcie mi znać. Jeszcze ostatnia stylizacja, lekko przerobiona ta. No i ostatnia, z takim można powiedzieć najbardziej ludowym nawiązaniem przez ten e, taki a la gorset, to jest właściwie taki pas. E, no i nie wiem, tak się zastanawiam, czy to mnie nie pogrubia za bardzo. E, czy przez to, że ta spódnica też nie jest rozkloszowana, nie mam, nie ma takiego wrażenia, że mam jeszcze szersze biodra niż mam, e, bo mam sylwetkę gruszki. Nie wiem, ogólnie mi się podoba, ale tak może trochę ciotkowato. No nie wiem, znaczy tu w ogóle mam niezapięty ten, ale to zaraz się zmieni. No nie wiem. Dajcie znać, co sądzicie, bo ja nie jestem pewna. Chyba najbliżej w tym momencie jestem tego złotego kombinezonu. Chyba tak. Chyba jestem najbliżej, ale jeszcze wezmę wasze zdanie pod uwagę. Jestem ciekawa, co sądzicie. Nie wiem, ta bluzka chyba, chyba jednak nie.
Chyba nie do końca z tą spódnicą. Okej, no to jak mamy już wszystko poprzymierzane, to pamiętajcie dawać mi znać w komentarzu, co sądzicie, która stylizacja najlepiej nadaje się na Wigilię. Eee, I co? Usiądziemy sobie do makijażu, już się nie mogę doczekać. Eee, mam zamiar zrobić coś, co może zrobię też na Wigilię, bo generalnie plan jest taki, żeby albo się tak odstrzelić, że po prostu wszystkim kapcie spadną, albo z tym makijażem, wiecie, w ogóle się nie przejmować i pójść tak totalnie sotę, tak jak jestem teraz. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Dzisiaj sobie przetestuję. Mam zamiar zrobić coś, co mi będzie pasowało do tej mojej błyszczącej opaski, także możecie się spodziewać czegoś w fioletach i w czerwieniach. Wiem, że bardzo Wam się spodobał ten fioletowy monolog. Tym razem zrobimy taką lekką wariację na temat i już się nie mogę doczekać, jak to wyjdzie, także jedziemy i oglądamy.
Słuchajcie, makijaż skończony i jaki on jest piękny.
Mam nadzieję, że w kamerze wygląda tak samo pięknie jak na żywo. Postaram się, jeżeli tak nie będzie, to postaram się Wam wstawić zdjęcia, które jak najlepiej oddają to, jak te kolory współgrają, ale to jest takie piękne. Ja właśnie dlatego tak kocham makijaż, że po prostu mogę stworzyć coś, wiecie, takie połączenie kolorystyczne, które po prostu patrzy na to i aż nie wierzę. Że tak... Ach, to jest przecudowne. Naprawdę, to jest jeden z najładniejszych makijaży, jaki kiedykolwiek wykonałam. Tak zabawne, kiedy mówię to przy każdym vlogmasie prawie. <laughs> Nie no, nie przy każdym. Przy ostatnich dwóch tak nie miałam. Ale to jest po prostu cudo, ja się nie mogę napatrzeć. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Brakuje mi słów. <laughs> Brakuje mi słów. Jeszcze się tak cieszę, bo to jest ostatni vlogmas. Ostatni dzień, Wigilia, kiedy go wrzucę. Nie wiem, może ktoś się zainspiruje, kogoś tutaj popchnę do użycia kolorów, zaryzykowania w Wigilię. Ja się chyba tak pomaluję, bo to jest po prostu to, jak to wygląda, jest nie do opisania. Hejo, witam się z Wami już po raz ostatni w tych vlogmasach. Nawet założyłam mikołajową czapkę, żeby było bardziej świątecznie. I w sumie to po pierwsze chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że ze mną tutaj byliście, że dawaliście kciuki w górę, że pisaliście komentarze, no, że ogólnie miałam takie poczucie, że Wam się te vlogmasy podobały. Ta forma była głównie po to, żebyście mnie lepiej poznali jako twórcę i jako osobę, żebyśmy tutaj, może nie to, że nawiązali taką przyjacielską relację, ale żebyśmy się tutaj chociaż poczuli trochę jak w gronie znajomych, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że nam się to udało i że jeszcze lepiej Wam się będzie oglądać e, potem moje kolejne filmy. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy się tutaj angażowali, z którymi mogłam się <laughs> wymieniać po prostu uwagami na temat kalendarzy. E, mogłam się <laughs> z jedną z Was wymieniałam się nawet przepisem e, na sernik chałubowy, znaczy w sumie został mi podesłany, za co bardzo, bardzo dziękuję. E, Za wszystkie komplementy dotyczące makijaży. Po prostu jesteście przekochani. Naprawdę cudownie jest mieć takich widzów. I życzę Wam wszystkim z całego serca wesołych świąt. Mam nadzieję, że będą na miarę możliwości w gronie rodzinnym i że po prostu mimo tego, że będą inne niż zwykle, to że będą dla Was po prostu piękne i przyjemne. No i co mogę powiedzieć na zakończenie tych dwudziestu czterech dni z filmami ode mnie? Chyba tylko do zobaczenia!